Dlaczego warto być wdzięcznym za małe rzeczy? Wdzięczność za małe rzeczy jest kluczem do życia pełnego radości i pokoju. W codziennym biegu często zapominamy o drobnych błogosławieństwach, które nas otaczają, promieniu słońca, uśmiechu bliskiej osoby, smaku ulubionej kawy. Jednak Biblia i psychologia uczą, że to właśnie wdzięczność za te małe rzeczy pomaga nam dostrzegać Bożą obecność w każdym aspekcie życia i czerpać z niego głębszą radość. Psalmista pisze: Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo na wieki Jego łaska. Księga Psalmów, Psalm sto osiemnasty, werset pierwszy. Słowa te przypominają, że wdzięczność powinna być naszą odpowiedzią na Bożą dobroć i troskę. Każdy dzień jest darem, a dostrzeganie małych rzeczy, za które możemy być wdzięczni, pomaga nam zauważyć Jego działanie w naszym życiu. Jezus również wskazywał na wartość wdzięczności. W Ewangelii według Łukasza dziesięciu trędowatych zostało uzdrowionych, ale tylko jeden z nich wrócił, aby podziękować Jezusowi. Jezus powiedział: czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Ewangelia według Łukasza, rozdział siedemnasty, werset siedemnasty. Historia ta pokazuje, że wdzięczność jest nie tylko wyrazem szacunku, ale także świadectwem naszej wiary i świadomości Bożego działania. Psychologia podkreśla, że wdzięczność ma ogromny wpływ na nasze zdrowie emocjonalne. Badania pokazują, że osoby praktykujące wdzięczność są bardziej szczęśliwe, mniej zestresowane i lepiej radzą sobie z trudnościami. Wdzięczność za małe rzeczy pomaga nam zmienić sposób myślenia. Zamiast skupiać się na brakach, uczymy się doceniać to, co już mamy. Jak praktykować wdzięczność za małe rzeczy w codziennym życiu? Po pierwsze, zacznij dzień od dziękczynienia. W liście do Tesaloniczan Paweł pisze: w każdym położeniu dziękujcie. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset osiemnasty. Nawet najprostsze rzeczy, oddech, ciepło promieni słońca, chwila spokoju, są okazją do wdzięczności. Po drugie, prowadź dziennik wdzięczności. Każdego dnia zapisuj kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być drobnostki, takie jak smaczny posiłek czy miła rozmowa z przyjacielem. W psalmach czytamy: wspominaj dzieła, które Pan uczynił, Księga Psalmów, Psalm siedemdziesiąty siódmy, werset dwunasty.
Zapisując swoje błogosławieństwa, uczysz się je zauważać i pielęgnować. Po trzecie, wyrażaj wdzięczność w relacjach. Paweł w liście do Kolosan pisze: a wszystko, cokolwiek czynicie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. List do Kolosan, rozdział trzeci, werset siedemnasty. Okazywanie wdzięczności innym wzmacnia więzi i przypomina nam, jak wiele zawdzięczamy ludziom wokół nas. Po czwarte, ucz się dostrzegać Boże błogosławieństwa w każdej sytuacji. Nawet w trudnych chwilach Bóg działa dla naszego dobra. W liście do Rzymian czytamy: wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. List do Rzymian, rozdział ósmy, werset dwudziesty ósmy. Wdzięczność za małe rzeczy pomaga zauważyć Jego obecność nawet w wyzwaniach. Wdzięczność za małe rzeczy otwiera nasze serce na Boże działanie i pozwala nam żyć pełniej. Jak mówi psalmista, dziękujcie Panu, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów. Księga Psalmów, Psalm sto pięć, werset pierwszy. Wdzięczność nie tylko przynosi pokój serca, ale także wzmacnia naszą wiarę i relacje z innymi. W codziennym życiu łatwo przeoczyć małe błogosławieństwa, ale to właśnie one budują naszą radość i wewnętrzny pokój. Przyjmując postawę wdzięczności, otwieramy się na pełnię życia, którą Bóg chce nam ofiarować. Dziękuję za dziś, serdecznie Cię pozdrawiam.